Najlepsza stylówka świąteczna wygrywa trzy stówki, ale żeby nie było łatwo.
To człowiek czy pies?
Człowiek.
Ale żeby nie było tak łatwo, to losujemy tematy. Proszę bardzo.
Ta, ta na boku, a ta bo to otwiera, dobrze, że słabo czytam.
Jakby zagalopowałam się, I'm sorry.
Ej, ja nie wiem, co w ogóle tu robię, bo są dwie kobiety w odcinku stylówkowym i ja.
Fajnie.
Ale właśnie super, tematy.
Kontrast dla was świetny.
Ale tematy są takie, wiesz, że ty się dobrze wpasujesz.
Aha.
Dominik jest singlem.
No jeszcze tak, jeszcze tak.
I losujemy.
Znaczy już, już albo jeszcze, w sumie nie wiem.
I to, i to.
I to, i to.
Byle nie pięć minut.
Dobra, dobra. No, pięć minut to mega krótko, Dominik dałby radę.
Ej, ona mnie zaprosiła do tego odcinka, żeby mnie hejtować i nie wiem za co.
Ale nie, ej, w ogóle cię nie zhejtowałam.
Za co?
Ani razu cię nie zhejtowałam. No ale chodzi o robienie stylówki.
Może po prostu wylosujmy czas.
Tak, słuchajcie, kolejnym utrudnieniem jest oczywiście czas. Lecimy z zakupami, ale zanim to zobaczcie, jakie mam utrudnienia.
A mam pięć minut. Mam, ja nie dam rady. Jakby jestem najsłabszym z stylówki. Dostałem pięć minut, a temat? Kolacja świąteczna z rodziną ex. What the fuck? Dlaczego mnie zaprosiłeś do tego odcinka?
Mój temat to pierwsza randka na jarmarku. Ja to widzę jako mega ciepła kurtka, a pod spodem turbo skąpy outfit, no bo jednak randka, <laughs> ale jednak jest minus dwadzieścia stopni. Jakby przemyślimy to, zobaczę, ile mam czasu, mam nadzieję, że dużo. dziesięć minut, okej. Nie ma tragedii.
Witam, drodzy Państwo. Mój czas to piętnaście minut, czyli najwięcej ze wszystkich. Oh yeah! Jaki mam temat? Powiem tak, bardzo bym chciała kolację u ex. Boże, tak bardzo bym chciała, mam to pomysł taki fajny. Uwaga, uwaga. Poznanie rodziców na Wigilii. Oczywiście nie mogliśmy ustalić kolejności robienia stylówek, więc zagraliśmy w papier, kamień, nożyce.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Je, o nie.
Trzy, cztery.
Je, jest! No to...
Tak, czyli na pewno jesteś jako pierwsza.
No.
No.
Ale lipa.
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Wiedziałem. Ostatni.
Tak.
Jest!
Tak, czyli ja jestem w środku.
Dobra, moi drodzy, ja mam oficjalnie dziesięć minut. Stylówka na pierwszą randkę na jarmarku świątecznym. Chodziłem do sklepu i to czas start. Dobra, dziesięć minut, słuchajcie. Ja już wypatrzyłam tą spódnicę. Jakby ja to widzę jako tak. Chcę się ubrać sexy, chcę się ubrać ładnie, chcę się ubrać, wiecie, na randkę, bo to jest pierwsza randka, ale jednak jest minus dziesięć stopni. Gdzie są? Gdzie są? Nie ma tej spódnicy tu. Dobra, czekaj, czekaj. Oh shit, oh shit. O nie, to jest, to jest taka suknia, a ja chciałam tą e, spódnicę.
A tam?
Nie, to nie jest ta. Chcę tą spódnicę, tylko nie wiem, skąd ja mam ją wziąć.
Ściągnij z tego manekina.
No nie mogę raczej. Przepraszam, wie pani, gdzie znajdę tą spódnicę czerwoną z manekina?
Tak.
Patrzę przy okazji na kurtki.
Spódniczki mamy tutaj.
Ta czerwona długa.
A czerwoną długą chcesz, to została ostatnia.
Taka jak jest na manekinie.
A, została ostatnia.
A to jest inna. Tak, na manekinie jest taka prosta, bez takich...
To chyba już nie mamy.
O Jezu, serio? A ja już sobie cały outfit z nią wymarzyłam.
To można z manekina ściągnąć?
No właśnie nie możemy.
Oh, shit. Dobra, słuchajcie, ja mam piętnaście minut i moja tematyka to jest Wigilia, nie, pierwsze spotkanie z rodzicami na Wigilii, poznanie rodziców na Wigilii, coś takiego, więc trzeba wyglądać ładnie, ale trzeba też pokazać klasę. I generalnie ja jeszcze nie wchodzę, ja jeszcze nie wchodzę, bo ja potrzebuję chwilę pomyśleć. Zastanawiam się, czy być taka classy, sassy, wiecie, spódniczka, koszula i w ogóle, ale też trochę drapieżna, czy jednak z racji, że to kolacja u rodziny, to tak, musi być widać, że nie jestem taką łobuziarą, więc musi być golf pod szyję, tu zakryte wszystko, jakiś sweterek, jakieś spodenki. W ogóle nie mam pomysłu, w ogóle najgorsza, najgorsza tematyka mi się trafiła. Dobra, piętnaście minut, czas, start. Sprawdźmy w ogóle, co jest. Tylko problem jest taki, że trzysta złotych. Szukamy, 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 szukamy. Nie, chyba że totalnie pójść w jakiś szalony jakby design, że tak powiem, i ubrać się tak, jakbym ja sama nigdy się nie ubrała. Wiecie, na przykład coś takiego. Jakby nie założyłabym tego nigdy na siebie. Ale tu, tu cyc będzie widać w tym, to nie może tak być. Muszę być porządna, tak? Ej, właśnie, Dawid, jak powinna wyglądać dziewczyna, która przychodzi do ciebie na Wigilię, żeby poznać twoich rodziców? Jak powinna być ubrana według ciebie?
Kurde, no jeżeli to jest takie faktycznie zapoznanie, no to faktycznie dobrze by było, gdyby dekoltu nie było wystawionego za bardzo, nie?
No. A, to trzeba ubrać się całkowicie przeciwnie niż ty mówisz i wtedy będzie śmiesznie. Dobra, idziemy po jakiś staniczek. <laughs> Wiem, że jest jeszcze jedna tematyka, czyli kolacja U X i powiem wam, że tam, w tej tematyce trzeba właśnie się ubrać tak, żeby wiedział, co stracił, tak? Tu nie ma nic. Dobra, słuchajcie, stopuję czas, idziemy do innego sklepu, bo straciłam tu trzy minuty.
Wymyśliłem historię i otóż ona brzmi tak. Uwaga! Kolacja z rodziną ex. Świąteczna. Bardzo jej rodzina mnie lubiła i starały się o to, żebym ja do niej wrócił, ale ona mnie niestety zdradziła. Ja mam w nich totalnie wywalone i chcę im strasznie zbrzydnąć, żeby już mnie nie męczyli. Więc przychodzę w fatalnym stroju, zachowuję się jak debil, ale to ich nie zniechęca. To jak coś nie jest historia z autopsji ani nic, to jest po prostu wymyślone randomowo przed chwilą, <laughs> żeby nie było. Ich to zni- ich to zni- Ich to nie zniechęca, więc na samym końcu wyjmuję asa z tak zwanego rękawa. Delikatnie odsłaniam spodnie, a tam pod nimi stringi i mówię, że nigdy nie byłem zainteresowany płcią przeciwną tak naprawdę. <laughs>
No, co, robisz to?
No tak, zaczekaj, a ja mogę sobie zerkać z boku, a co kurna?
No na razie tak, oczywiście.
Przecież mogę sobie tam zerknąć z boku, co tutaj jest takiego. Nie mogę gdzie indziej, bo mi się wydaje, że gdzie indziej, bo tu nie widzę tego jakby finałowego produktu, który byłby mi potrzebny. To nie musi być nawet jakościowe.
No.
No oczywiście, że sprawdzimy. To teraz kwestia ceny. Czas start. Dzień dobry, przepraszam, mam takie pytanko.
Dzień dobry.
Potrzebuję, kurczę, jak największych... Ile tam te majtki kosztują?
A te? Przepraszam, że tak palcami pokazuję. Tylko po prostu mam mało czasu strasznie. Poproszę te największe. A są jeszcze na przykład cieńsze? Czy to jest takie, że to są... A to są stringi?
Nie, jeszcze nie są.
Aha. A, o kurna, czekaj, czekaj, bo to zrąbałem troszeczkę. O kuźwa, mać, dobra. O kuźwa, dobra. Poproszę.
Patrz to. Ubierasz taki płaszczur.
Oh yeah.
Dobra, to bierzemy krótką spódnicę i krótki top po prostu.
I płaszczyk.
Płaszczyk, no. Dobra, krótka spódnica taka. Skórzana, przesada. Dobra, i jakiś ten... Tam widziałam takie czerwone topy. Coś takiego. Nie jest takie aż e, zadziorne, że tak powiem. Ale dobra, dobry sklep, bo są takie ceny. O kuźwa. To jest przesada. czterdzieści złotych. Czyli mam dwieście dwadzieścia, czyli mam jeszcze osiemdziesiąt złotych.
Nie ma co, nie ma co, nie ma co. Dobra, uwaga, uwaga. Czas, start. Znowu, dzień dobry, dzień dobry. Taki chamski czerwony stanik. Najlepiej z potrójnym push-upem.
Co to jest podwójny push-up?
To, yy... Dawid, wiesz co, naprawdę. Dobra, <laughs> to jest mega mocne. Ej, w ogóle wyobraźcie sobie, że idziesz na Wigilię poznać się z rodzicami twojego chłopaka i zakładasz właśnie coś takiego i jak... Dzień dobry, dobra. Stop! Dobra, widzę ten. Ma push-up. O, nawet git rozmiar. I teraz tak, oczywiście koszula, spod której będzie widać ten piękny staniczek. Wiecie, o co chodzi? O to, żeby cię pamiętali. Nawet jak już ciebie nie będzie. I wtedy, po dziesięciu latach, o Jezu, a pamiętasz, jaką wariatkę kiedyś przyprowadził Damian na święta? Jaka wieśniara, jak przyszła ubrana, co stanik jej było widać? Ale ona to była solidna, to była naprawdę porządna dziewczyna. Szkoda, że nasz synek już z nią nie jest. Ale ubrać mogłaby się lepiej.
Dobra, czyli teraz to, co będzie na górze, nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę, ale fajnie, żeby to też było takie jakieś kurcze, wiecie, jakbym przyszedł, no tak bym się raczej nie ubrał, no nie?
No dobra.
O kuźwa. Dobra, czas start. Ty, chłopie, a jakbym w ogóle w czymś takim przyszedł bez spodni? Ile to kosztuje? Gdzie to jest, stary? Musimy to znaleźć.
Tutaj nie wisi? To nie jest to?
Ty, ty, to jest to, o kuźwa, ile to kosztuje? sto dwadzieścia. Dobra, ej, X L-kę biorę, największy. Dobra. Ej, zostało mi dwie i pół minuty. Kuźwa, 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 kuźwa. Ej, jak nie zdążę to kupić dołu? Kurwa. Wezmę byle jaki. Panikuję, bo nie wiem, czy zdążę. Biorę na wszelkie dresy, jakbym nie znalazł nic innego. Dresy będą wyglądać źle w tym. Dobrze myślę? Chyba dobrze myślę. Ale bardziej bym wolał bakery jakieś takie. Mam półtorej minuty.
A może takie piżamowe spodnie tam były chyba.
Piżamowe, gdzie?
Tam chyba były ten.
Serio? Gdzie, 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 gdzie?
Chyba... O, tutaj jakieś.
Gdzie, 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 gdzie? David, ty jesteś królem. Dresy? Potem odstawię oczywiście. Czas? trzy czterdzieści cztery dokładnie. Gotowość na kolację? Gotowa! <laughs> Słuchajcie.
Może Pantera.
Nie, ale to musi być, wiesz, na zasadzie, że krótkie ten, ale widzę torebkę.
Okulary przeciwsłoneczne czy coś? Przecież to też jest beka. Wiesz, taka glamour i w ogóle jest zima minus dwadzieścia, ona ma glamour, okulary przeciwsłoneczne. Dobra, robimy mega poglądowe mierzonko. O, tak. Tutaj będzie tak. Chyba krótkie bierzemy, szczerze. O, X X S. No nie wiem, nie jestem przekonana ani do tego, ani do tego, ale chyba to kuse jest lepsze. Ale te okulary przeciwsłoneczne chyba też weźmiemy dla beki. I nie ma napisanych cen, no przecież mnie po dupcy.
Jak czas?
sześć złotych za takie. Nie no, wspaniałe są, musimy je wziąć. Jak czas? osiem pięćdziesiąt.
Okej, masz minutę.
Mam minutę.
Pytaj o cenę tego szybko.
Przepraszam, ile kosztuje ta kurtka?
sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
O,
sto dwadzieścia? dziewięćdziesiąt.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sto trzydzieści.
sto trzydzieści, dobra, a te okulary?
trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, tam promocji.
No to wspaniale, dobra.
starczy ci na wszystko.
Także mamy moją stylówkę, najbardziej jestem ciekawa, jak będzie wyglądała na mnie.
Uuu, no naprawdę to w ogóle nie pasuje.
Może akurat właśnie taka marynarka i tylko pod spodem stanik.
Ale nie będzie tego stanika widać, a chodzi o to, żeby było widać. Niech wiedzą, co mama w genach dała. Nie, ale to, to, to mi nie pas, to sylwestrowe jest bardziej. Musi być widać. trzydzieści osiem? No, może być za duża, ale dobra, bierzemy. Koszuli białej szukamy, kochani. Może być ciężko w tym sklepie z białą koszulą. No jak to nie ma? Słuchajcie, jest tu normalnie koszula. I tu też. Dobra, to git, ja mam w zasadzie całe zakupy już zrobione. Potrzebuję jeszcze tylko jakieś biżuteryjki tutaj. Śnieżynka na szyję, bo jestem jedyną śnieżynką w życiu waszego syna. Dobra, zrobię to, zrobię to, bo trzeba będzie tak opowiedzieć przy prezentacji. Kochani, tak się prezentuje moja stylówka, idziemy do kasy.
I została mi równa minuta i równe pięć dych budżetu. Przez to spróbuję dobrać jeszcze do tego jakieś okularki, może coś takiego znajdę, tylko czekajcie, najpierw z zewnątrz popatrzymy, bo nie, nie muszę wchodzić, mogę tak zerknąć. Ech. Dupa, tu nie widzę. Wejdźmy do tego sklepu ostatniego. I jak się trafi jakieś okularki albo fajny dodatek, za pięć dych to biorę. I jak nie, to i tak stylówkę mam gotową z finałem, który zaraz zobaczycie. Włączam stoper i let's go. Tutaj, tutaj. Tu nie widzę. Lipsztong, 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 lipsztong. Tam nie widzę. O, tam może, tam, no.
Może tam?
Okulary, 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 okulary. Zostało trzydzieści sekund. Nie ma. Nie ma. Nie ma, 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 nie ma nic. Ej, jak nie ma okularów, to może będzie świąteczny case. Nie będzie świątecznego case'a. Czas się skończył. Właśnie minęło pięć minut. Nie znalazłem żadnego dodatku. Pięć dych Fausti przynajmniej zaoszczędziła. <laughs> Straszymy Fausti. Ej!
Ej, przysięgam, przysięgam, że dawno się tak nie przestraszyłam.
<laughs>
Mimo że mogłam się tego spodziewać.
Ale się nie spodziewałeś. Wracamy do domu na ocenianie.
Witamy, kochani, w pięknym konkursie o nazwie... Nie pamiętam.
A czekaj, miał być piękny?
<laughs>
Nie no, miał być...
<laughs>
Konkurs jest piękny, ale...
Ale... Ej, właśnie, jaki był temat tego odcinka?
No kto najlepiej odwzoruje... Nie, najlepsza świąteczna stylówka wygrywa.
No wygrywa, tak.
A uwaga, a uwaga, ja na ten odcinek dostałem zaproszenie.
Ale losowaliśmy tematy.
Tytuł był taki: najbrzydsza świąteczna stylówka wygrywa.
Ale między sobą inside'owo ustaliliśmy, że może być bekowo, śmiesznie i tak dalej, i tak dalej, więc ja
Tak.
Czas ostatni!
pro...
No, powiedziałeś szak?
Tak?
Szak druga!
No dobra, ja mogę iść pierwsza.
Moja jedna rzecz za pięćdziesiąt pięć raczej nie będzie zwrócona. O kurde.
Nie, chyba zaczynam się domyślić, domyśleć, co mogłeś kupić.
Nie, bo ja muszę zdjąć metkę, wiesz, do tego. To będzie, bo to będzie widać, to będzie widać.
Dlatego pomyśl, pomyślałam o tym, że jest to pewnie bielizna, skoro za pięćdziesiąt pięć złotych i nie da się zwrócić.
A, spokojnie, to spokojnie.
Dobra, ja już chyba wiem, jaki możesz mieć temat.
Jaki?
Nie no, nie powiem, niech Maja wyjdzie i powie swój, to dopiero będziemy zgadywać.
Faustynka, nie denerwuj się, spokojnie. Jest piękna pogoda, grudzień, śniegu nie ma, to jednak jest do dupy pogoda.
Jest. Ale świąteczny klimat mamy na nagrywkach, więc...
Nagrywamy w Mikołajki, a wiesz co jest najgorsze?
O, dzisiaj jest Mikołaj!
I nie było to Mikołaja żadnego.
Ej, totalnie zapomniałam, że jest Mikołaj i wiecie co, teraz mi trochę przykro, bo zdałam sobie sprawę, że co roku albo byłam w związku, albo się z kimś spotykałam, albo rodzice mi dawali, a dzisiaj jest pierwszy rok, kiedy nie dostałam nic na Mikołaja.
<laughs>
Może wygrasz swój odcinek, to dostaniesz trzy stówy.
Masz stówkę.
<laughs>
No, dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. Jak, sk- jak skitrała, ej!
Dobra, możecie otworzyć oczy.
Trzy, cztery.
Ja jestem pierwsza randka na jarmarku świątecznym. No wiadomo, kurteczka musi być, ale outfit jak na lato, więc okulary przeciwsłoneczne. Jakie gwiazdki są.
Ale panterka, modny glamour.
Tak, glamour jest, okulary są.
Ja... Tak, ale chciałam, żeby to była trochę niunia, więc jest spódniczka skórkowa.
Woohoo!
Crop top, goły brzuch, gołe nogi, balerinki.
Skieta porządna też. <laughs>
Czyli to jest temat. Pierwsza randka na jarmarku?
Tak, to jest temat.
Nice.
Pierwsza randka na jarmarku świątecznym.
Dobrze, ja tu widzę w ręce ten grzaniec.
Znaczy w ręce...
Ja widzę, że temperatura też poprzez wygląd Mai na pewno robi się tam gorąca.
A ja, ja nawet, ja widzę siebie, jak się tak kurde trzęsę, ale udaję, że jakby wszystko jest git i że super mi się siedzi i tak wylewam tego grzańca.
I wtedy na tym spotkaniu, na tej pierwszej randce już się dowiadujesz, czy chłopak ci da na przykład płaszczyk albo coś, bluzę.
Ale spodni nie da raczej.
Ale ty? Nie da, nie da, ale ty wtedy mówisz, nie, jest mi ciepło.
Nie, nie, jest super, jakby serio spoko, jest super.
Ej, ale ładnie wyglądasz, tylko te buciki bym zmieniła, ale to dlatego, że wiesz.
Ale ja chciałam, żeby to było trochę takie śmieszne, na przykład te kolczyki.
Wiem. <laughs> Ej, spoko, ej, ale szczerze mi się podoba, no co?
Serio?
Jakbyś przyszła tak na pierwszą randkę ze mną, to to była, ostat... byłaby ostatnia randka ogólnie.
No właśnie, o to chodzi, o to chodzi, jakby...
O to chodzi!
No ja poproszę tego oscypeczka.
<laughs> Jezu, i mieć taki attitude na tej randce w ogóle.
Z żurawinką.
Tak zwana, tak zwana Tinderowa.
Tak. To jest tak, dokładnie ten vibe, to jest tak zwana Tinderowa.
Cześć, Vanessa!
Sze, sześć, Jul, Julka.
Ale w ogóle rajstopy glamour jakby były.
Kurde, szczerze, to jest to, co najbardziej żałowałam, że nie zdążyłam rajstop. Nie zdążyłam, a miałam na to kasę. Uwaga, wydałam na ten outfit dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ej, nice, że zmieściłaś kurtkę.
Równe?
Tak, bo były jakieś zniżki porąbane.
Ja, ja, ja na mój też.
Nice.
Dobra, także co? Ja...
Nice, glamour.
Ej.
Dobra.
Siadaj i rozgaszczaj się, idę ja. Bam.
Dzień dobry, Katarzyna Pańska, e, syna nowa, nowa dziewczyna.
O Jezu!
Ja, sy, synek, synek! Dobrze cię wyszkoliłem.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za zaproszenie na tą Wigilię, bardzo mi miło. Pierwszy raz mnie ktoś do domu zabrał w gości.
<laughs> Ostatni chyba.
A ja chcę tylko zauważyć, że tutaj e, taka śnieżynka jest na szyi, to, to jedyna, to jedyna...
Patrz, ja się nie mogę skupić.
To, to jest śnieżynka, bo wiem, że jestem jedyną śnieżynką w życiu waszego syna.
Co to jest za w ogóle jakiś skąpy odcinek?
O Jezus Maria, dobra, czekaj. Synek, musimy pogadać jednak, chodź tu, na chwilę, chodź tu.
O nie.
W życiu bym się tak nie ubrała, ale wiecie, o co chodzi?
Ty, no powiem ci tak.
Właśnie o to, żeby cię zapamiętali do końca życia.
No te cekiny stare to zapamiętają i to chyba wszędzie.
Które taki...
No mówię, że wszędzie.
Ej, nieważne jak gadają, ważne, że gadają, tak?
Tak, no dokładnie, no.
Ty, a wyobraź sobie, że ktoś tak mógł serio zrobić.
Mm.
No, no generalnie pytam się Dawida, jak byś chciał, żeby wyglądała dziewczyna, która pierwszy raz na Wigilii poznaje twoich rodziców i wymienia.
Yeah!
No, żeby tak za biustu za bardzo nie było widać.
Mm.
I tak dalej, tak dalej. Mówię, no dobra, totalne przeciwieństwo trzeba zrobić, żeby po prostu jakby...
Żeby to była jakby twój nightmare, żeby to było po prostu...
Więc y, ja dzisiaj na tę okazję tu tylko, przepraszam trochę.
W drugą stronę powinno być. <laughs>
Tak, i jeszcze, i jeszcze wiesz, ona się pochyla do tego barszczu i tam jej wszystko po prostu...
Barszcz czerwony, stanik czerwony, wszystko się zgadza.
Ubru ubrudziła sobie niechcący barszcz.
Jest świąteczny akcent, jest.
Nie no, ogólnie jakby czuję tą sytuację i widzę, że to jest po prostu sytuacja pod tytułem, że matce tam pod stołem nóż się otwiera w kieszeni.
Się otwiera, tak.
Ale wujek aż zadowolony. <laughs>
Wujek zadowolony, wujek, wujek się nie może skupić.
A kolendę zaśpiewasz?
O Jezu, tak, to jest ten vibe, nie no, czuję to.
Ale powiem wam tak, wszyscy raczej poszliśmy chyba w to samo.
Ja tutaj mam na wierzchu e, nóżki, Fausti co innego, czekam na ciebie.
Ja wszystko schowam raczej, mam nadzieję. Ja jestem na kolacji z rodziną ex, świątecznej kolacji z rodziną ex. I co jest najważniejsze, musimy wysłuchać do końca, jak otworzycie oczy.
Okej.
Otwórzcie oczy. Przychodzę na kolację do rodziny ex.
A ja czuję, że tu się coś jeszcze wydarzy.
Nie chcę tego. Oni chcą, żebym ja do niej wrócił. Sytuacja jest taka, że ona mnie zdradziła. Ja mam totalnie w nich wywalone. Przychodzę w fatalnym stroju.
A czemu tam przychodzisz?
Bo rodzina nie wie, że się rozstaliście?
Bo ich... Bo rodzina nie wie, że się rozstaliśmy. Nie, nie, przecież co ja gadam głupoty. Po prostu przychodzę, bo szanuję ich dla vibe'u, już mnie wcześniej zaprosili, głupio mi odmówić. Po prostu.
Okej, rodzice są fajni, ale ex nie, po prostu.
Tak, ale rodzina mnie cały czas... Dajcie mi powiedzieć, muszę to powiedzieć. Rodzina mnie cały czas namawia, żebym do niej wrócił, ale ona mnie zdradziła. Oni tego nie wiedzą. Ja chcę im strasznie odbrzydnąć. Przychodzę w takim stroju, zachowuję się jak debil.
Na Wigilię.
Ale nie, na kolację po prostu.
Kolację, no, no.
Ale co jest najważniejsze, to nic nie działa. Nawet im powiedziałem, że mnie zdradziła, to nie działa. On, oni chcą, żebym do niej wrócił. I na samym końcu, jak już nic nie działa, to wyciągam swojego asa z rękawa. I mówię, że nigdy nie interesowały mnie dziewczyny i tak naprawdę nigdy mnie nie interesowały kobiety i pokazuję to.
Koniec. <laughs> Ej, tak mi się to wrzyna w dupsku, jak to działa, kurna?
Ej.
Tak to działa, że jak masz jakby y, pójściem, to
Tak.
O, lepiej trochę.
Mocno generalnie.
Robię wszystko, żeby ją obrzydnąć.
Ale pomijam fakt, że komicznie i tak wygląda teraz, bo ta bluza jest tak długa, to jakby fatalnie to wygląda, ale wyobraź sobie, że tak przychodzisz na kolację <laughs>
jest, to jest sukienka jakaś.
Do rodziny ex.
ubrany.
Mm.
No tak, no byś mi obrzydł jakby, więc ten as jest jeszcze mocniejszy w sumie.
W sensie tak. Ten as jakby jest smaczkiem, który już naprawdę ma sprawić, że się odczepią.
Zgadza się, dlatego to tak zrobiłem.
No dobra, dawaj, dołączaj do nas i pogadamy i zadecydujemy, kto wygrywa, bo widzowie, my między sobą mamy ustalić, kto wygrywa. Na koniec zadecydowaliśmy, że najlepiej będzie, jak to jednak wy, widzowie, zadecydujecie, która stylówka jest najlepsza. I w tym momencie przez dwadzieścia cztery godziny macie możliwość na zagłosowanie, który outfit najbardziej oddaje, który według was jest najlepszy,
Najlepszy, najgorszy, najśmieszniejszy.
najśmieszniejszy, który po prostu powinien wygrać i wyniki tego konkursu zobaczycie w kolejnym moim odcinku.
Nóżka na zachętę. <laughs>
<laughs> O nie!
A, dobra, Fausti ma lepszą zachętę.